Dzień dobry, witam kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, jestem pomalowana, a to dlaczego? Bo dzisiaj Hakamada obchodzi swoje czwarte urodziny. Nie mogę uwierzyć w to, że ten czas tak szybko leci. A z okazji tej oczywiście robimy jej torta! Także zapraszam do oglądania, subskrybujcie kanał i zostawcie łapki w górę. Idziemy do kuchni robić torta, takiego torta trochę specjalnego, bo jeszcze takiego jej nie robiłam, zawsze jakieś, wiecie, owsianki kombinowałam i różne takie, a tym razem po prostu kupiłam owoce i warzywa i coś z tego wyklepiemy. Wyklepiemy. Także zapraszam, idziemy do kuchni. Także proszę Państwa, jesteśmy już w kuchni i zaczynamy pichcenie. Ja tutaj mam składniki, poczekajcie, moment to. Takie podstawowe składniki, czyli co? Marchewka, buraki, jabłko i gruszka. I musimy po prostu z tego zrobić torta. Nie mam pojęcia jak, widziałam tylko raz w życiu, że ktoś zrobił takie coś, że po prostu, wiecie, pokroił chyba marchewkę, na talerz ułożył i takie, wiecie, taką górę zaczął robić, taką wieżę. No i chyba takie coś zrobimy. W ogóle ta gruszka wygląda bardzo dziwnie. No ale to nieważne. Także poczekajcie, może jakiś talerz. Gdzie ja tu mam talerz w tym domu? Tak, weźmiemy sobie taką miskę po prostu i tutaj będziemy układać, bo chyba talerza jednak nie wezmę do stajni, bo już widzę, jak ten talerz skończy. Ten talerz to będzie rip. Także lecimy. Czekajcie, proszę Państwa, bo sobie tutaj muszę przyszykować. Nie wiem, co tutaj zrobić. Marchewka? Jest. No ale co, że tak tą marchewkę mam dać? Czy o co chodzi? Jak ja mam to zrobić? Może czekajcie, marchewki faktycznie, może jedną marchewkę sobie, albo dwie marchewki zostawię sobie. Te damy tak jakby na dno. O, super. Tylko że tu się nie mieści. O, teraz idealnie się zmieściła. Dobra. Gitara. I te marchewki będą chyba na dnie. Te będę musiała pokroić. Jabłko jakoś zrobić tak, żeby no też co, pokroić jabłko? Dobre pytanie. To trzeba pokroić, poczekajcie. Czy mnie prześwietliło? Ostrość. Nóż jeszcze, najważniejszy przecież. Mamy nóż. I nie zawaham się go użyć. Także ja was widzę. I dobra. Co to było? A, chyba tak.
Wyłącz, okej. Ale teraz będzie mi śmierdzieć tutaj tą zmywarką. Co ja chciałam? Ja chciałam tak, jabłko. Kurde, wkurzają mnie te włosy tutaj. Jabłko. I teraz jak to jabłko zrobić? Czekajcie, może takie plastry zrobimy? Coś trzeba wykombinować. Dobra, kurde, robimy plastry. Niech będzie. Konie mogą całe jabłka jeść, to co ja się będę ze skórkami, wiecie, obierać. I to jest w tym wszystkim najlepsze, że tak naprawdę tort dla konia się robi bardzo szybko. Nie trzeba się męczyć, obierać warzyw. Tylko cyk od razu. Nie no, przecież jak ona to zje, no pewnie, że Wilburowi musi kawałek dać, bo przecież umrze, jak ona zje taki wielki tort. Dobra, i tu na środek i super, tak to wygląda. Ostrość kamera. Kamera naostrzyła? Nie wiem. <laughs> Dobra. Możliwe. Nie może się nic zmarnować, więc to... A może to być taka, wiecie, wisienka na torcie, to zostawimy sobie to. I teraz, no, jak ja mam to... A, mam jeszcze jedno jabłko. Dobra, zapomniałam. Fajnie. Także... Nie, no, ale tu jest tak pusto, mi się wydaje, to może burakami to wypełnimy. Dobre pytanie, jak to skminić? Kurde, na swoje urodziny się tak nie wymalowałam, a na Hakamady urodziny się tak wymalowałam. Standard. A proszę Państwa, pamiętacie, że widzimy się w sobotę w Strzegomiu, także ja czekam na Was. Jakby ktoś pytał, to tam jest, to są zawody na Morawie WKKW, więc tam jest po prostu wstęp wolny, nie trzeba żadnych biletów kupywać, więc spokojnie. Możecie sobie przyjechać. To jest w sumie ta stajnia obok drogi takiej, no nie głównej, ale takiej polnej wsi. Coś takiego. Od razu widać, że to jest, wiecie, bo to jest w miejscu Strzegom, w stajni Stragona, nie? Jakby ktoś pytał. Także bardzo zapraszam, <laughs> bardzo zapraszam. Powinni mi zapłacić za tą reklamę, bo przynajmniej więcej ludzi będzie, no ale... Tak, no. Z tego co wiem, będzie jeszcze też Aleksa, bo wczoraj skomentowałam filmik Matiego, który wstawił. I napisałam, że z chęcią nagram z nimi film. No i ona napisała, że właśnie jej piszą, że ja będę w Strzegomiu i ona też, więc może się spykniemy i coś nagramy sobie z Aleksą. I przy okazji jeszcze też poznam ich, bo osobiście ich nie poznałam. Ani w sumie żadnego innego końskiego influencera nie poznałam na żywo. Wow, to będzie mój pierwszy raz. Trochę się stresuję.
Lec, Staszenik, lec. Ale cóż, no, dobra. Takie coś, no i co ja teraz mam z tym zrobić? Buraki jeszcze. Gruszkę, dwie marchewki mi zostały. Wiecie co, a w sumie musi być ładny tort? Czy może być po prostu tak poustawiany, świeczkę, wiecie, dam i no. Chyba git będzie, ona się nie obrazi, że jakiś brzydki zrobiłam. No chyba, że wy się obrazicie, no to przepraszam bardzo. Także może zrobimy tak, że ja to teraz pokroję, tylko nie wiem jak. Jak się kroi buraka? No pokroję tak samo jak ten, jak jabłko. Ej, ale buraka się kroi lepiej. Co jest? Myślałam, że będzie ciężej. No, trochę tu ciężko. Troszkę też lubi. O, ale to fajnie wygląda. Dobra, ale ci nie wiem jak to mam zrobić. Może tak tutaj z jabłkami też pomieszać, tak bokiem. Kurde, to będzie eksperyment życia. I tylko teraz jak ja mam to zrobić? Tak, to była pralka. Dobra. Gruszkę damy jeszcze jakoś, pokroimy te marchewki. Nie, marchewki teraz może pokroimy, poczekajcie. Teraz może marchewki pokroję. Jest. Tak, nie umiem kroić. Dobra, tak, tu jakoś zobaczymy to. Kurde, jest tort, jest tort. Nawalone, wszystkiego nawalone. Pięknie. My robimy tak naprawdę zamek, słuchajcie. Znaczy ja robię. Wy tam oglądacie to. No i kurczę, git! No i fajnie, dobra. Tutaj ustawimy jeszcze tak. Dobra. Teraz jeszcze z tą gruszkę, a może gruszkę tak pierdzielniemy, co? I tutaj świeczkę. Nie, ona się nie będzie trzymać. No ją pokroimy po prostu tak jak te. Tak marchewkę. Dobra. I damy teraz sobie tutaj ładnie. Ja pierdziu, no takiego torta to Hakamada jeszcze nie miała, nie? Fajnie pokroiłam z tą, z metką. Z naklejką, nie metką.
No i super. Tylko to bym bardziej dała tu na środek, a to tutaj, żeby to było takie, wiecie. Tutaj wbijemy sobie jakąś świeczkę i będzie super. Happy birthday to nie. Czy mamy... <gasps> Mamy jeszcze taką ładną złotą, jejku. Ale super, mamy czwóreczkę. Ja teraz wklepać. No i super, kurczę, nie wiedziałam, że tak fajnie wyjdzie. Ale jaja. Proszę Państwa, mamy torcik dla Hakamady. Tram tak się prezentuje, nie wiem, czy widzicie. Teraz się rozwali. Muszę naostrzyć ostrość. Aparat. Tutaj ostrość. Tram, tak się prezentuje. Taki miszmasz po prostu. Mam nadzieję, że uda mi się to dowieść w całości. I nic się nie stanie. Tutaj odpalimy świeczuszkę. Jest czwórka, jest czwórka, 4 latka Hakamada kończy, więc po prostu widzimy się już w stajni. Teraz jestem przyzwyczajona, że patrzę na siebie podgląd zamiast tutaj do was na obiektyw. I nie mogę się przyzwyczaić, wiecie, co chodzi. Dobra, proszę Państwa, lecimy do stajni. Właśnie. Kurde, gdzie tu się to wyłącza? Dobry, Pakumił. Witam. Nie, Wilbur, czy ty se jaja robisz? No chyba nie. Jak tam będzie prąd, to już tak nie będzie, Wilbur. No on po prostu, no... <laughs> Przyjedziesz do coli, a konie tutaj zawsze coś odwala, chociaż dzisiaj z Hakamady jestem dumna, bo zobaczcie, nie rozwaliła ogrodzenia tutaj, żeby się przedostać. Super! Nie, Wilbur! No nie wierzę. Czyś ty to uczynił?
O Boże. To ten człowiek to uczynił?
Czy to jest twoja sprawka? No właśnie widzę. Będzie prąd, to już nie będzie tak łatwo. Nie, nie, dobry. Kurde, bo tutaj spoiler jest teraz. A ja nic nie ten. Super. Kochani, ja wiem, że wy tutaj już zobaczyliście część, ale na razie nic nie mówię, nic nie mówię. Tutaj ten pastuch po prostu leży sobie, bo leży. Dowiecie się za kilka dni, co tutaj się dzieje i będzie filmik oczywiście. Na razie po prostu musiałam nagrać tak jakby pierwszą część tamtego filmu i muszę czekać, żeby dograć drugą, żeby dokończyć to wszystko. A przy okazji, no, Hakamada ma urodziny, więc wcześniej po prostu ten film wleci. Także Hakamada, zaraz dostajesz torcik swój. Jak się z tym czujesz?
No cała brudna jesteś, pięknie. Trochę się rozwalił. Ale jest czwórka, jest czwóreczka. Proszę bardzo. Zaraz to wyciągnę. Państwo, mamy zapalniczkę. Zapalniczkę z koniem. Wilber, właśnie. Zapalamy, chodź tutaj przypal, bo ja tu wyjmę najpierw. Wyjmę tego torcika. Konie już tu widzą. Ty, no ale to się zgaśnie przecież, nie? Bo wiatr wieje. No to świetnie.
Chociaż przez chwilkę.
No właśnie, zobaczcie, jak wiatr wieje. Nie, to zaraz zgaśnie, ale jest.
Jest, jest ogień, jest.
Ale jest. Proszę Państwa, Hakamada zdmuchło się, no ale trudno. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Niech żyje nam.
A kto? Hakamada!
Hakamada!
Dobra, zdmuchnij. Niech będzie, że ona zdmuchnęła.
Super!
I uwaga, po prostu teraz dajemy.
<laughs>
Do tyłu konie. Nie, bo Hakamada go odgoni, ja już to widzę.
No to musisz może jemu dać osobno troszkę?
Także no. Najpierw nie wchodźcie na mnie. Poczekajcie. Tam Wilber. Proszę, Haki.
O.
Proszę. Tam Wilber.
Podzielisz się, Hakamada, troszkę?
No, musiałam tutaj iść dać. Proszę. Ma buraka, ma marchewkę. Tu masz szachumiu, tam mu zostaw.
<laughs> Buraczka teraz.
Nie wiesz, ja jej to przeniosę.
No.
Pod wiatrem, bo tutaj jakieś bagno jest, a ja nie ten.
No deszcz padał, to się tak narobiło.
Nie. Haki. Chodź tu bagno. A gdzie tam?
Za chwilkę, bo musi tu dokończyć. I trochę od Wilbusia jeszcze spróbować.
I idź Haki tam. O właśnie, o co mi chodziło.
No i o to chodziło. No, a ty, Wilbuś, tutaj pociskaj.
Ona ma tam swoje, okrojone specjalnie.
<laughs>
Patrz, Aki.
Patrz, co robi, patrz. Ty, rozrabiara. No jeszcze sobie przebieram marcheweczka.
Ale patrz, ten, bo ja im tu otworzyłam i jednak zostało im siano, bo tutaj przyszli jeść. Bo jakby już to zjedli, to na pewno Hakamada by się tam dobrała. Ja jeszcze specjalnie słupki dałam na bok, żeby ona tam nie weszła.
No i dobrze.
A ten obgryza to, więc to trzeba prąd zrobić w końcu, bo widzę, że obgryzł pół słupka. Ja nie wiem. To jest po prostu koleś. O. I ale on jest wyższy, coraz dniem jest wyższy.
No.
Ci powiem.
Wcześniej mogłam się tak zniżyć, a teraz to jest tak na styk, jak rękę mam, o.
No.
To nie wiem, ile może mieć w głębie, <laughs> nie wierzyłam. A czekaj, ty.
1,50 m.
A nie, bo miarkę to ja mam gdzieś.
Tutaj leży miarka, dziecko, widziałam.
Nie, to jest sezonu, co ona tu kmini. Dobre haki? O, dobre, jakie matka dała, jejku. Ale nie kopiemy. Tak, zajadaj sobie buraczki, marchewka. Się wystraszyła. Buraczki, marchewka, gruszka, o i jabłuszko, nie? No o jak memła, jejku, ale żeś se szminkę zrobiła. <laughs> Pokaż ty, jaką szminkę masz. Piękna szminka, Haki. Super szminka, no. Super, jakbyś wędzidło miała, tak wygląda. A Wilbur? Wilbur nie ma szminki. O. Dobra, dobra, poczekajcie, ja wam to... Bo tu jest git, wszystko siano tylko, bo ja tu sprzątałam, więc im po prostu wywalę to na ziemię. Super. I cały torcik zjedzony, masakra.
5 minut.
Dobrze, że Wilbur jej pomaga, bo tak to ona jakby sama takie zjadła. Haki. Bądź koleżeńska, nie ma. Już chciała go odgonić. Ty. No i kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się już w kolejnym. Myślę, że to będzie odcinek z zawodów raczej. Bo z padoku to chyba jeszcze paliki nie przyjdą. Ale widzimy się w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Bye.